Obczajcie to. Cik, cik. Pu, pu. Okej, kumple. Hej wam, tu owsikuss, witam w kolejnym odcinku. Zagramy w Volcanoids. Co się działo ostatnio? Ostatnio robiliśmy różne dziwne rzeczy, o których ja nie mam pojęcia, po pierwszy raz gram w tą grę. W każdym razie zdobyliśmy swoje wiertło, czy jak to tam się nazywa. Zdobyliśmy kilka części, ulepszyliśmy wiertło, mamy wieżyczki, wszystko jest ładnie, pięknie, więc będziemy robić dalej questy. Najpierw zrobimy moduł magazynowy. Zaczyna nam brakować miejsca w magazynie. Oj tak, oj tak. Wyprodukuj skrzynia. Okej. Moduł. Magazyn poziom pierwszy. Okej. Spakuj moduły. Zaczyna brakować ci energii. What? What? What the fuck? Mogę to postawić na suficie. Okej. Okej, ta gra już mi się podoba. Mogę to postawić na suficie. <laughs> Postawię to tutaj. Zaczyna ci brakować energii. Rozmieść więcej elektrowni. Pozamykaj niektóre moduły. Czy wy myślicie, że ja wiem, jak to zrobić? Pogięło was? Zrobimy to kiedy indziej. <laughs> Nie wiem, jak się nauczę, to to zrobię. Simple Explosive. Proste wybuchy. Musimy zdobyć coś, co rozwali cały ten statek drillship. I żeby wyrwać ich maszynerię do researchu. Brakuje mi energii i przerywa cały czas robienie. Czy to poszło do tego? Do tego poszło. Dobra. Ja bym chciał gdzieś lecieć. Polećmy gdzieś tym wiertłem i zobaczmy, co możemy zrobić, żeby zdobyć ten moduł jakiś tam. Zobaczmy, gdzie tu możemy się dostać. Ruda siarki, węgiel, tu jest, będzie gorąco, więc wolę nie. Za bardzo wrak wiertaka badawczego T1. Okej. A mogę tu na powierzchnię? Czy co? Chyba nie mogę, co? A teraz szybkie słowo od naszego sponsora. Na stronie Isle of Men EU znajdziecie różnej maści kosmetyki do pielęgnacji brody, takie jak szampony, olejki i balsamy. Nie macie brody? Nic straconego. Isle of Men oferuje również serię kosmetyków dla mężczyzn. Z kodem owsikuss dostaniecie 10% zniżki.
Czy to chodzi o to, że jak ja mam te głowy, to ja teraz mogę iść tutaj do Research Table'a i użyć głowy do informacji o rafinowaniu T1? Bo jeśli tak, ja wrócę, to sprawdzę, bo ja mam te czerwone red cogheads, czerwone głowy. Jeśli to tylko o to chodziło, to będzie śmiesznie. Jo, głowa górnika. Może być użyta w badaniach nowych technologii lub uzyskania materiałów jakich? Wywiadowczych. Czyli teoretycznie, jeśli pójdę tutaj i zrobię takie coś, to nie mogę tego zrobić, bo nie wiem czemu. Głowa górnika, okej. I węgiel. Dobra, <laughs> rozumiem już. Już rozumiem. Ojejki, jejki. I wyprodukuj simple upgrade explosive, tak? Upgrade simple explosive. Upgrade simple explosives. I boom! Powinniśmy mieć wybuchy zaraz. Okej, halo, co jest? Przygotowanie do ataku. Potrzebujemy znów zaatakować wiertaki Kog, ale tym razem zbierzemy coś więcej niż przedmioty. Potrzebujemy zniszczyć moduły i zebrać z nich technologię. Wymagać to będzie lepszej broni niż rewolwer. Wyprodukuj granaty, strzelbę i pociski do niej. O kurde, szczelbę? Kiedy to zrobisz, będziemy gotowi do najazdu. Pociski mam. Black powder mi jest potrzebny. A to muszę zrobić. Proszę mi tutaj ładnie robić 15 black powdera, a tu jest 20. Miedziane śruby, miedziane rury. A, muszę umieścić sztaby w magazynie, bo tutaj teraz produkuję. Miedzianą śrubkę potrzebna nam jest jedna. Miedziane rury potrzebne nam ich jest 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Shotgun i armory. Ja pierdzielę. Raz, dwa, trzy, cztery. Wyprodukuj szczelba i wyprodukuj śrut. Nocnej ciszy. Ach, już robiłem ten żart gdzieś. To nie w ostatnim filmiku z tego?
I teraz. Cik, cik. Bum, bum, bum. Obczajcie to. Cik, cik. Pu, pu. A nie mogę pistoleciku mieć? Mogę. Okej, okej. Czyli jest jeden slot na broń i pod nim można zmieniać. Okej, okej, rozumiem, rozumiem i bardzo fajne. I teraz questy. Zbuduj moduł elektrowni. O tak, o tak, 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 tak. To przede wszystkim potrzebuję. Miedziane rury i miedziane blachy. Nie wiem, ile miedzianych rurów i miedzianych blachów potrzebuję. Jeszcze jedną miedzianą rurę. I teraz elektrownia węglowa. Stanowisko produkcyjne. Kliknij, wybierz zakładkę moduł. Elektrownia węglowa, poziom pierwszy. Teraz moduł magazynowy, elektrownia. I w tej ścianie musimy to umieścić. Czy mamy gdzieś jakąś pustą ścianę w ogóle? Pany, bo wy tutaj... O, pusta ściana, ha, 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 ha. Jest pusty sufit. To powinno na razie wystarczyć, ale kiedy rozbudujesz moduły produkcyjne, pamiętaj, aby dodawać więcej elektrowni. Spoko. Uszkodź wiertak kok. Nadszedł czas na najazd! Twoim celem jest zniszczenie modułów produkcyjnych i rafineryjnych i zdobycie technologii. Upewnij się, że masz odpowiednią broń, bo niektóre moduły są trudne do zniszczenia. Potrzebujemy tych technologii ze zniszczonych modułów, aby odblokować ulepszenia do naszego wiertaka. Zaakceptuj zadanie. Zrób zapasy amunicji i granatów. Ja bym zrobił więcej granatów, tak szczerze mówiąc. Mógłbym armor zrobić. Miedziane rury, miedziane śruby i miedziane blachy. I robimy sobie armor. I pierdylion granatów. 6 jeszcze. Jak mamy rozpierdzielać jakieś wiertło, to ja wolę narobić sobie tego. I idziemy się bić. Do ataku! Chociaż mamy 7 minut, to nie wiem, czy chcę tam iść. Powinienem dojść spokojnie. Ja po prostu bardzo chcę komuś przysadzić z dwururki. Okej, kumple. To ja rozumiem. To jest strzelanie, pany, wiecie? Do ataku! Zniszcz rafineria poziom pierwszy. To jest rafineria chyba. 5. Mogę rzucić tutaj? Granata? Zniszczone! Umieść przedmioty. Jeszcze nie. Jeszcze to nie koniec. Atakujemy wszystko, co tu może być.
Ups. I co wy na to? I co wy na to? A to mogę podnieść. O, obczajcie to. Zobaczmy, co jest w magazynie. Elektrownia węglowa, ammo w magazynie. Oni tu mają bardzo dużo fajnych rzeczy. Skrzynia, granat. Wszystko im trzeba zajebać. Wszystko. Od ty, mendo. Gdzie się rzucasz? Mogę wszystko zniszczyć? To też tam jakiś sposób. Dobra, wystarczy. Wystarczająco ich tutaj zgnoiłem. To był atak. Co mam umieścić w magazynie? Mam elektrownię w ogóle za darmo. Węgla, co niemiara, pompa, zniszczony moduł produkcyjny, zniszczony moduł energii. Najazd udany. Dobra robota. Ok, zdobyliśmy trochę planów od tych kogów. I teraz będziemy mogli nowe moduły robić. Zobaczmy. A, wznowiona pod... Aj, erupcja tam, erupcja, bla, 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 bla. No i niestety musimy czekać na erupcję. W tym czasie trochę pokraftuję chyba. Tą rudę miedzi poprzerabiam na te sztabki. Wszystko się ładnie robi. Zobaczcie, ile sztab będę miał na zapas. I erupcja wulkanu zakończona. Informacje o rafinowaniu, proszę. I wziąć to do magazynu. Pobierz informację z magazynu, ok. Czyli mam pobrane i to siarkę. Teraz Research Worktable. Zakładkę Schematics, czyli Schematics tu. I ulepszenie rafinacji porządkowej. Ulepszenie zezwala na przeróbkę miedzi i siarki. Czyli to jest chyba to samo, co miałem do... co jest tutaj, stanowisko produkcyjne, jeśli dobrze rozumiem. Tylko że do przetwarzania tych innych rzeczy, miedzi i tak dalej. To dobrze. I cyk. Zakończone.
Mamy quest. Teraz musimy go zbudować. Wydobądź węgiel. Mam węgiel. Zniszczony moduł rafinerii. To tego nie mamy. To jest problem. To jest 1 kilometr od tego? Oj, nie, nie. Potem zniszczony moduł pójdziemy w następnym odcinku. Jeśli wam się podobało, dajcie znać. Dajcie łapkę w górę. Jak się wam się nie podobało, to dajcie łapkę w dół, jak chcecie. To było owsikuss. Trzymajcie się i na razie.